Co oni czasem puszczają w telewizorze, to dla mnie to jest krótcy niemożliwe. Patrzcie, baba, y, ona tu y, prowadzi taki program, gdzie y, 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 ona pokazuje y, w telewizorze y, jakby to, co jest w internecie.
Cześć kochani! To ja, Monika Pawlik. Po milionach maili od Was odpalamy nową serię Nieźle Klikniętych.
To jest w ogóle takie durne.
W nowych odcinkach jeszcze więcej switaśnych zwierzaków, pełno sprytnych inaczej obywateli świata i odjazdowych pomysłów.
Je, no ona tak bajdurzy zawsze, ja nie... Co?
Będzie się działo, będzie zabawa.
Co to w ogóle?
Nieźle kliknięci. W sobotę o czternastej trzydzieści.
Je, to jest takie zdurniałe. Nie, tego akurat na internecie to jakoś nie ma tego porzucanego i to jest dobrze.
Witajcie po przerwie. Jesteśmy jak nawracająca wakacyjna plaga komarów.
O krucy.
Bez disco się nie opędzisz, nieważne gdzie akurat odpoczywasz. W wakacyjne noce słychać tylko bzyczące komary i umtyk, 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 umtyk.
Nie wyrabiam, jak ja to widzę, co tu się... I ona puszcza mi w telewizorze filmy z internetu. Czy to ma, czy to jest normalne i czy to ma sens? Dla kogo to w ogóle jest?
Myślał, że taki Bluetooth może uratować życie. I nie mam tu wcale na myśli zamawiania pizzy. E, to na czym skończyliśmy? A, co ja robię?
A!
No jak to co ja robię? No ja jestem w telewizji.
Nie, dobra, nie, nie mogę słuchać jej już. Puszczanie ludziom śmiesznych filmów to już nie jest modne. To było modne jak było śmiechu warte trzydzieści lat temu. Czy kiedy, czekajcie. A. Aha, no to... Aha, nie, no to z pięćdziesiąt lat temu w ogóle. Ja rozumiem, że ktoś może nie mieć internetu, ale... Jak można nie mieć internetu?
No jak to w jakiej?
Każdy ma.
No, no w telewizji, no program nagrywam.
Nie, nie, tego to ja nie mogę. I co tam? Czekajcie. Nie, kobra, nie. Y, dalej. O, ale numer, ale numer. To, to wygląda jakby to było... Patrzcie, to wygląda to jakby to było takie stare y, całkiem, nie? Co jak śmiechu warte, ale nie. Ja wam obiecuję, że oni to teraz normalnie puszczają w telewizorze. Sam się zdziwiłem, jak to zobaczyłem, a się tak zdenerwowałem. I o co ho? Aha, chodzi gościu przebrany za paj, e, za, e, nie wiem, listonosza i wali im e, talerzami, cymbali im e, za łbem. A, murzyna straszy. I śmie śmiechy są, że to śmieszne. Krucji, ludzi straszą. Nie. Pójdźcie sobie do cyrku, będziecie mieli cymbalenie po talerzach i jeszcze więcej i będzie fajnie, a nie, co to co jest? To jest jakieś jeny w ogóle. Co to ludzie jeszcze komentarzują? A, bo te durne gierki w telewizorze na telefon. Co, y, co, o co chodzi?
Aha. Znajdź, no dobre. Już widzę, już widzę, i mi to zajęło, nie wiem, może dwie minuty. I już ja wiem, nie? A to zawsze tak jest, że ona czeka i że już e, w ostatniej chwili już dzwońcie. E, I w ogóle nikt nie dzwoni, a to jest takie łatwe zawsze, zawsze od razu wiadomo. Ja nawet sam dzwoniłem. I, i, i powiem wam, i tam jest, że jest, nie da się dodzwonić i tak. To ciekawe, jak się nie da dodzwonić, to znaczy, że ludzie dzwonią. A jak ludzie dzwonią, to czemu ludzie nie dzwonią? No. Bo to jest jakieś coś, coś tu jest, oszukują. Ja, mnie denerwują właśnie te gry, a dobre gry na telefon to były jak Hugo. Hugo to była porządna gra na telefon, dobre nagrody do wygranka, różne komputery. Tak, tam nikt nigdy nie umiał grać, ale jak na to patrzyłem, to też się trochę denerwowałem, ale to była... To było fajne. Ja, a to... I co, i tu, a te gwiazdy Lambardi, to jest akurat nawet fajne, a tu patrzcie, puszczałem jedno za drugim, bo to jest jedna chyba jedna fajna rzecz, co oni mają tutaj w ogóle w tym telewizorze. O, jeszcze i to, jeny. Tylko wam jeszcze tyle powiem, że nie oglądajcie tego durnego telewizora. A, a na pewno nie cały czas, bo to jest, co tam leci czasem. Co to jest? Co? Nie, nie. Wyłączcie najpierw telewizor, a najlepiej go w ogóle wyrzućcie na śmietnik. Nie no, ale... Dobra, żegnam się z wami już zewus. To jest w ogóle...